Witamy Państwa bardzo serdecznie. Mówi Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną na stanowisku komentatorskim jest...
Jacek Laskowski. Zapraszamy na mecz ligowy. Mamy nadzieję na moc piłkarskich emocji.
Możemy się teraz przyjrzeć ustawieniu, w jakim zagra dzisiaj Wisła Kraków. Zagrają w ustawieniu 4-3-3, próbując stwarzać zagrożenie akcjami oskrzydlającymi i zejściami z boku w pole karne. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zagrają w ustawieniu 4-5-1, koncentrując się na zablokowaniu dostępu do własnej bramki i uzyskaniu przewagi w drugiej linii. No i zaczęło się, piłkarze Wisły Kraków przy piłce. Za moment wznowią wrzutem z autu. Patryk Małecki. Ponownie aut. Alon Uryga. Nieczysto, wślizgiem. No, na początku meczu widać, że nie jest jeszcze dobrze wprowadzony do gry. Będzie rzut wolny. Ależ niesamowity atak obrońcy. Przeciwnicy przejęli. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Uwaga, zacentrował w pole karne. Broni! Piłka wychodzi w pole. Ależ wspaniała bramka!
Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek.
Brawo! Świetne dośrodkowanie z prawego skrzydła. Strzelec nie miał trudności z umieszczeniem piłki w siatce.
Ta asysta na pewno przejdzie do historii piłki nożnej. Ależ bramka, precyzyjne dośrodkowanie z rzutu rożnego, przepiękna główka.
Tak, musieli tę akcję ćwiczyć na treningach.
Popatrzmy na rezultat 1-0. Odegrał ponownie piłkę. Krzysztof Danielewicz. Dośrodkowanie. Przejęcie w obronie i koniec ataku. Będzie strzelał, ale zmarnował doskonałą szansę.
Pudło i wciąż przegrywają.
Balon Uryga. Będzie szansa na bramkę. Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował. Aj, teraz strata. Balon Uryga. I piłka w rękach bramkarza. Paweł Oleksy.
Oddaje strzał. Świetnie interweniuje. Nie może być inaczej. Rzut rożny.
There will be at least an extra 2 minutes of added time.
Dobrze piąstkuje, daleko, do przodu. Podanie w pole karne. Pierwsze 45 minut za nami, rezultat 1-0. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Zaczyna się druga połowa, a rzęsisty deszcz nie przestaje padać. Murawa bardzo namokła. Dobra pozycja do oddania strzału. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Paweł Oleksyn. Ładna akcja. No teraz mają szansę. Oddalają grę od strefy obronnej. Czekają nas zmiany. Ciekawe, jak to wpłynie na ich grę.
Pełen energii zawodnik powinien ją ożywić.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Ładna seria podań, brawo. Dobrze w pole karne. No strzela! Próbują wyrównać.
Substitution going on is number 8.
No świetnie go ograł. No i świetnie piąstkuje. Wymiana podań między dwójką graczy. No, zażegnali niebezpieczeństwo.
Michał Żyro. Może być groźnie. Świetnie, udanie. Ach, fantastycznie z woleja. Alon Uryga. Strata w środkowej strefie boiska. Znakomicie ze skrzydła. Piłka w bramce i mamy wyrównanie. Dobra, udana akcja i mamy bramkę. Ależ piękna akcja, perfekcyjne dośrodkowanie. Jak widzimy, piłka ląduje w siatce.
Tego po prostu nie dało się zmarnować.
Ależ bramka, precyzyjne dośrodkowanie z rzutu rożnego. Przepiękna główka.
Tak, musieli tę akcję ćwiczyć na treningach.
Substitution on the field. Going on now is number 9.
No, schodzi z boiska w pełnej chwale, słuchając owacji kibiców.
Tak, ewidentnie to był dla niego dobry występ.
I mamy wyrównanie w tym meczu 1-1. Paweł Oleksy. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Dobra okazja i piłka w rękach bramkarza. Ostatnie 9 minut meczu przed nami. Znalazł się... No, będzie gol! Uśmiechnęło się do nich szczęście. W samej końcówce meczu prowadzą. Oglądamy właśnie powtórkę pięknego gola strzelonego pod koniec meczu. Muszą teraz jeszcze tylko wytrzymać parę chwil.
Ciekawe, czy im się uda. Trener nie może usiedzieć w miejscu i pokrzykuje do zawodników.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta.
Przypomnę, prowadzi Wisła Kraków. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Patryk Małecki.
Fourth official has indicated at least 2 minutes of added time.
Wygrywają jedną bramką, będą teraz mieli rzut rożny. No i jeśli wykorzystają stały fragment gry, to rozmiary zwycięstwa będą bardziej okazałe. Z tego podania może być bramka. Uderza. Pierwszorzędna interwencja. Przeciwnik nie zdobywa gola.
Niewykluczone, że bronią.
Właśnie sędzia zakończył to spotkanie. Przed meczem skazywano ich na porażkę. Przegrali, ale po pięknej walce.
Masz rację, Darek. Co prawda ostatecznie ulegli, ale można powiedzieć, że tanio skóry nie sprzedali.
To spotkanie może zdecydowanie zaliczyć do udanych. Solidna i pewna gra.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.